Antoś jedzie. Proszę bardzo. Pięknie przygina kolanka. Uśmiecha się i jedziemy. Nie boi się, rączki rozłożone na bok. I przykucnięty, przykucnięty Antosiu. Jedziemy. Bardzo dobrze. Pięknie. I do babci tutaj. Teraz skręcasz do mnie. Do mnie. Teraz drugą rączką, Antosiu. Bardzo ładnie skręciłeś. A teraz tutaj troszkę i do mnie znowu. Bardzo ładnie. I do mnie. Do mnie, Antoś. Skręcaj do mnie. Bardzo dobrze. Rączki szeroko rozłożone, przykucnięte nóżki. No, proszę, odbij się. Dasz radę, tutaj jest bardzo płasko, wiesz? Szybciutko. Nie bój się pana. It's alright. Szybciutko do mnie. Pochylaj się. Rączki szeroko.
Moja kolej.
Szeroko rączki. Do babci.
Nie wiem, bo ja jeszcze jadę, widzisz?
Tak, on jeszcze jedzie. Jedzie. Szybciej, szybciej, Antosiu. Szybciej. Pięknie. I teraz jedziesz tam. Odepchnij się. I tam jedziemy w tamtą stronę. No. Pomachaj mamie i powiedz, że jest fajnie.
To jest fajnie.